Partnerem kanału Prosto o Inwestowaniu jest platforma inwestycyjna XTB, udostępniająca inwestorom konto IKE, dzięki czemu mamy możliwość inwestycji odkładając środki na emeryturę bez podatku od zysków kapitałowych. Akcje ułamkowe, brak prowizji od obrotu poniżej 100 000 euro oraz oprocentowanie wolnych środków na koncie IKE w XTB. To wszystko wyróżnia tę ofertę i moim zdaniem czyni ją najlepszą na rynku. Dzisiejszy odcinek stanowi niejako kontynuację poprzedniego nagrania, które pojawiło się na tym kanale. Dotyczyło ono konta IKE, tego dlaczego powinniśmy inwestować z możliwością odroczenia sobie podatku z myślą o przyszłej emeryturze. Ja odpowiadam w tamtym nagraniu na wiele pytań dotyczących konta IKE właśnie u brokera XTB. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania lub wątpliwości co do IKE, zapraszam Cię do obejrzenia tamtego materiału. Co w dzisiejszym odcinku? Wybrałem ostatecznie aktywa, w które będę inwestował przy pomocy właśnie konta IKE założonego u brokera XTB oraz wybrałem strategię, według której będę budował ów portfel. Dokonałem też pierwszej wpłaty zgodnie z założonym harmonogramem i zakupiłem pierwsze akcje. W ostatniej części materiału chciałbym odpowiedzieć niejako na pytania, które do mnie docierają w związku z moją inwestycją w akcję tenSquareGames. Czy ja nadal posiadam tę pozycję? Odniosę się właśnie w tym materiale do tej spółki, opowiem, dlaczego inwestuję w tę akcję. Ok, przejdźmy do pierwszego punktu, wybór aktywów. W co ja inwestuję swoje oszczędności? Jak wiecie, do tej pory prowadziłem duży portfel inwestycyjny, który otworzyłem u brokera LYNX. Tam nie wpłacam już dodatkowych środków, jego wartość to ponad 220 tysięcy złotych. Inwestuję za pomocą tego konta w akcje z USA. Prowadzę także mały portfel inwestycyjny. Ten otworzyłem u brokera XTB. Do niego są dopłaty 2 razy po 1000 zł w każdym miesiącu i tutaj cykl zakupów na łamach tego kanału dotyczących właśnie prowadzenia tego portfela. Ja przy każdej transakcji nagrywam osobny materiał i opowiadam, dlaczego dokonałem zakupu bądź sprzedaży danych akcji. Rynek w tym małym portfelu inwestycyjnym to także akcje amerykańskie. I teraz otworzyłem w ostatnich dniach portfel IKE, jak wspomniałem, u brokera XTB.
Zdecydowałem się na wpłaty w wysokości 750 zł każdego miesiąca. Ostatecznie wybrałem rynek, w jaki będę inwestował i będzie to GPW. Skąd taki wybór i dlaczego zdecydowałem się właśnie na akcje notowane na giełdzie papierów wartościowych? Po pierwsze, chciałbym zdywersyfikować dwa główne portfele, w których posiadam większość aktywów dających mi ekspozycję głównie na dolara amerykańskiego i tutaj pomysł zrównoważenia tej pozycji właśnie o polskiego złotego. Ostatecznie jest to waluta, w której zarabiam i w której wydaję pieniądze. Przekonuje mnie do tego umiarkowanie niska wycena polskich akcji pod kątem wskaźnikowym. Może nie nominalnie, bo na wykresie znajdujemy się dosyć wysoko, natomiast wskaźnikowo nasz rynek uważam, że jest wyceniony całkiem atrakcyjnie. Chciałbym aktywnie inwestować w pojedyncze akcje notowane na giełdzie papierów wartościowych, ponieważ bardzo to lubię. Inwestowanie to moje hobby i skoro mam na to ochotę, to czemu miałbym sobie tego zabraniać? Takim ostatecznym, choć może nie najważniejszym argumentem jest szeroko pojęty dostęp do informacji. Ja lubię uczestniczyć w wydarzeniach typu konferencje czy prezentacje wyników. Lubię wiedzieć, co zarząd ma mi do powiedzenia, szczególnie jeżeli jestem finansowo zaangażowany w akcje danego przedsiębiorstwa. Na rynku amerykańskim jest to troszeczkę trudniejsze, ten język nie jest moim językiem rodzimym, muszę się na tym bardziej skupić. Natomiast jeżeli prezentacje są prowadzone w języku polskim, mogę to robić w wolnej chwili, chociażby na spacerze. Jest to dla mnie dosyć przyjemne i generalnie idę w tą stronę, ponieważ widzę tutaj bardzo dużą zaletę posiadania akcji z rynku polskiego. Idźmy dalej w temacie budowy mojego portfela IKE. Większość inwestorów, słysząc hasło portfel emerytalny, nastawi się na budowę portfela stabilnego, zdywersyfikowanego, chroniącego przed większym obsunięciem kapitału. Przez szerszą dywersyfikację biorą z rynku bardziej to, co rynek daje średnio, czyli te 8-9%. Zabezpieczają się przed większym ryzykiem, pozbawiając się szansy na większe zyski. Ja te wartości wyznaję w dużym portfelu inwestycyjnym, stawiam tutaj na duże, sprawdzone biznesy. Moje akcje budują swoją wartość, uzyskuję także na razie niewielki przepływ pieniężny do mojego portfela, natomiast zakładam, że wraz ze wzrostem dojrzałości moich spółek ten przepływ pieniężny stanie się nieco większy. Dopłat do tego portfela już nie dokonuję.
Natomiast staram się reinwestować dywidendy. Troszeczkę większe ryzyko ponoszę w małym portfelu inwestycyjnym. Tutaj spółki z potencjałem wzrostu są moim celem, a strategia to regularny stock picking. Zadaniem małego portfela inwestycyjnego jest pokonanie szerokiego rynku. Tutaj wyznaczyłem sobie benchmark w postaci S&P 500 i właśnie z S&P 500 staram się w małym portfelu inwestycyjnym rywalizować w długim terminie. Co do mojego konta IKE i portfela opartego na tym koncie, będę starał się maksymalnie wykorzystać zalety tego konta, a są nimi brak podatku od zysków kapitałowych oraz fakt, że dywidendy na ten rachunek będą przychodziły w całości. Inwestycja w akcje polskie u brokera XTB sprawia, że transakcje są w zasadzie pozbawione dodatkowych kosztów. Nie narzucam sobie żadnych określonych reguł dotyczących dywersyfikacji. Nie oznacza to, że będę inwestował w jedną czy dwie spółki. Natomiast jeżeli uznam, że powiedzmy 40% ekspozycja na dany walor jest warta poniesionego ryzyka, a profit jest zadowalający w długim terminie, ja bez wahania na taką inwestycję się zdecyduję, co nie miałoby miejsca w tych dwóch portfelach, które wcześniej omawiałem. Zdecydowanie nastawiam się na uzyskanie zysku, by właśnie maksymalnie wykorzystać zalety konta IKE. Co za tym idzie? Nie zawsze będę inwestował w akcje bardzo jakościowe, często drogie, tak jak ma to miejsce w tych dwóch poprzednich portfelach. Czasami postawię na spółkę zupełnie przeciętną, przecenioną z jakiegoś powodu w ostatnim czasie. Dam tej spółce czas, jeżeli będę widział potencjał do zmiany sentymentu wokół tej spółki i na uzyskanie pozytywnej stopy zwrotu. Wyższą tolerancję ryzyka tłumaczy także ten wykres. Przedstawiam wszystkie moje portfele razem wzięte. 750 zł, które wpłaciłem do portfela IKE, stanowi tak naprawdę niezauważalną część całości moich aktywów. Kolorem zielonym oznaczony mały portfel inwestycyjny, kolorem niebieskim duży ze stabilniejszymi spółkami, do którego nie dokonuję dopłat. I jak będzie to ewoluowało? Zakładam, że ten zielony portfel inwestycyjny będzie pochłaniał coraz większą część kosztem niebieskiego, a gdzieś w tle będzie rozwijał się portfel żółty, czyli portfel IKE. Oto dopłata i transakcje, jakich dokonałem na portfelu IKE w październiku. Moja wpłata 750 zł przy 23 tysiącach limitu wpłat wygląda bardzo skromnie. Do końca roku Moje wpłaty wyniosą 2250 zł i nawet nie w 10% wypełnią limit wpłat na IKE. Miałem nawet taki pomysł, aby spieniężyć aktywa, które posiadam na kontach innych niż prezentowane tutaj na łamach tego kanału i przenieść je właśnie do IKE, ponieważ można by było w grudniu wpłacić jedną transzę środków, a w styczniu drugą, więc zakładam, że w bardzo niedługim czasie na konto IKE mogłoby trafić około 50 tysięcy złotych. Natomiast uważam, że ja nie muszę się nigdzie z tym śpieszyć. Chcę powoli wejść tutaj w tryb inwestycyjny na koncie IKE i zobaczyć, jak to wszystko będzie funkcjonowało. Co kupiłem? Zdecydowałem się na zakup 8 akcji spółki tenSquareGames po 92 zł i 77 groszy. Kilka słów o samej spółce, by wyjaśnić, czym tenSquareGames jest, szczególnie dla widzów, którzy do tej pory o tej spółce nie słyszeli. Ten Square produkuje gry na telefon w systemie free to play. Cała grupa składa się właśnie z Ten Square oraz włoskiego studia Rortos i Gameshare. Flagowe produkty tej spółki to Fishing Clash i Hunting Clash, czyli symulatory łowienia ryb i łowiectwa. Do grupy produktów flagowych dołącza w ostatnim czasie gra Wings of Heroes, właśnie włoskiego studia Rortos, która osiąga w ostatnim czasie coraz lepsze wyniki. Tyle na dzisiaj o spółce tenSquareGames. W przeszłości ta spółka wyrosła bardzo mocno, a w zasadzie kurs jej akcji na pandemii, gdzie byliśmy zamknięci w domach i graliśmy właśnie w gry na swoich smartfonach. Następnie rozpoczął się etap spadków. Na tej spółce wiązało się to z nieudanymi prototypami, które zakończyły się odpisami, a głównie akcjonariusze chcieli się ewakuować z tego biznesu, tutaj kolejno ABB. Natomiast w ostatnim czasie spółka przeszła restrukturyzację. tenSquareGames jest spółką dywidendową, która co roku wypłacała dywidendę, natomiast w ostatnim czasie zaoferowała akcjonariuszom skup akcji własnych na dosyć dużą skalę, przeznaczając spore środki ze swojego konta. Wycena od szczytów spadła o 88% i w tej chwili tenSquareGames znajduje się w długiej fazie konsolidacji. Moja pozycja na tenSquareGames jest znacznie większa niż to, co zakupiłem na konto IKE.
Łącznie, czyli konto IKE plus moja poprzednia inwestycja to 481 akcji. Moja średnia cena zakupowa to 95 zł 58 groszy. Na chwilę obecną łącznie jest to minus 3,5% spadku na tej pozycji. Moja średnia cena zakupu jest przedstawiona tutaj. Ja uważam, że spółkę Ten Square nabyłem w dobrych momentach. Kupowałem wielokrotnie tutaj w okresie tej konsolidacji. Swoje zakupy rozpocząłem gdzieś tutaj po cenie 260 zł. To były pierwsze akcje, jakie kupiłem. Wydawało mi się, że jest to już po znacznych spadkach. W spółce widziałem duży potencjał. Natomiast od 260 zł ta spółka zjechała już w okolice 70 kilku złotych w najniższym tutaj punkcie i to pokazuje, jak spadki na spółkach mogą postępować. To, że spółka spadła już dosyć dużo od szczytu, ponad 50%, nie znaczy, że akcje były tanie. Natomiast moja średnia cena zakupowa tak naprawdę w długim terminie uważam, że jest bardzo atrakcyjna. Rzućmy teraz okiem na wykres w nieco krótszej skali czasowej. Tutaj okres samej konsolidacji na tenSquareGames. I co my tutaj widzimy? Obecny poziom cenowy około 92 zł jest ważnym poziomem dla tej spółki. Raz stanowi on poważne wsparcie, następnie jest to opór, potem znowu jest to wsparcie i znowu opór. Wykres wkoło tego poziomu krąży i często następuje tutaj w tym miejscu punkt zwrotny na wykresie. To, czego ten walor nie akceptuje, to poziomy poniżej 80 zł i bodajże 74, 72 zł. To, co lokalnie ogranicza ten wykres z góry, to poziom 106 zł i wydaje mi się, że całkiem spora szansa, by ten poziom został w najbliższym czasie jeszcze raz przetestowany. Dla mnie długi okres konsolidacji powoduje, że akcje odbierane są po niskiej cenie i wydaje mi się, że tutaj może rozegrać się pozytywny scenariusz na akcjach tenSquareGames. Wydaje mi się, że na spółce jest sporo tutaj akcjonariatu spekulacyjnego i tak naprawdę nie wiadomo, w którą stronę kurs pójdzie w najbliższym czasie. Natomiast patrząc z perspektywy mojej ceny zakupowej, mojej średniej ceny zakupowej, czyli 95 zł, ja uważam, że pole do spadków, tutaj przestrzeń do spadków jest stosunkowo niewielka przy potencjalnych wzrostach na tym walorze.
Czy one nastąpią? Tego oczywiście nie wiadomo. Ja tutaj na tej pozycji dosyć mocno spekuluję, natomiast widzę też pewien potencjał w tym przedsiębiorstwie, które może nie jest tutaj przykładem bardzo zdrowej spółki, natomiast charakteryzuje się ta firma pewnymi cechami, w których upatruje szansy na przyszłość. Dlaczego zdecydowałem się nabyć więcej akcji Ten Square Games? Ja przygotowuję sobie przed każdą inwestycją taką tabelkę, w której wypisuję mocne i słabe strony każdej inwestycji, a także czynniki, na których opieram swoją tezę inwestycyjną. Bardzo polecam takie podejście. W każdej chwili możemy wrócić do swojej inwestycji, zobaczyć, dlaczego inwestowaliśmy w dane akcje i czy te czynniki uległy zmianie. Dlaczego podoba mi się Ten Square Games? Przede wszystkim jest to skalowalny biznes gier mobilnych i tutaj produkt ciężko znaleźć, ciężko zbudować grę, natomiast jeżeli już to zrobimy, często przynosi ona pozytywny rezultat dla przychodów w długim terminie. Branża gier jest nisko wyceniona. Kolejne mocne strony Ten Square Games to studia Rortos, które na dzień dzisiejszy uważam, że ma już produkt flagowy w postaci gry Wings of Heroes, a także Gameshare, które w ostatnim czasie dokłada pozytywną cegiełkę do wyników całej grupy. Podoba mi się praca u podstaw Ten Square Games, ponieważ ta spółka pracuje ze swoimi flagowymi produktami, wydłużając ich cykl bycia na rynku, dzięki czemu spółka jest w stanie generować kolejne zyski przez długie, długie lata. Podoba mi się fakt przebycia restrukturyzacji i ograniczenie ilości pracowników, co miało korzystny wpływ na stronę kosztową. Prototypy są zarówno mocną i słabą stroną spółki Ten Square Games. Dlaczego mocną? W ostatnim czasie spółka podchodzi znacznie ostrożniej do nowych gier, do pomysłów, do ich realizacji, co wiąże się ze zwiększonym bezpieczeństwem i niższym ryzykiem znacznych odpisów w przyszłości. Uruchomienie sklepu daje także pozytywny wpływ dla całej grupy, ponieważ ograniczane są prowizje właśnie tytułem sprzedaży produktu. To, co mi się podoba w Ten Square Games, to fakt, że biznes cały czas generuje strumień gotówki, dzięki czemu spółka jest w stanie wypłacać dywidendy czy skupować akcje własne. To drugie jako inwestorowi zdecydowanie bardziej mi się podoba, ponieważ skupy akcji własnych, zwłaszcza po niskiej cenie, pozwalają poprawiać parametry i wiąże się to ze zwiększonymi możliwościami wypłaty dywidendy w przyszłości. Akcji będzie mniej, więc na każdą akcję spółka będzie mogła przeznaczyć większą część zysku.
To, co bardzo mi się podoba, to także fakt, że to przedsiębiorstwo cały czas zdobywa doświadczenie w swojej niszy, w swojej branży, z której czerpie korzyści finansowe. Słabe strony inwestycji w akcje tenSquareGames: przede wszystkim stagnacja w przychodach. Przychody albo spadają, albo utrzymują się na niższych poziomach i dopóki nie zostanie to poprawione, inwestorzy nie określą tego biznesu jako rosnący. Główni akcjonariusze chcieliby wyjść z akcjonariatu i tutaj ryzyko kolejnych ABB. Wizerunek medialny tej spółki jest słaby. Wystarczy wejść choćby na forum bankiera, by przeczytać masę krytyki pod adresem tej spółki. Oczywiście tenSquareGames nie jest niczemu winne, a ten obraz jest efektem spadku ceny akcji. Wkoło spółki jest masa spekulacji i uważam, że masa ludzi, którzy swoimi komentarzami działają na niekorzyść tych akcji i nas jako akcjonariuszy. Nie podoba mi się także brak rozmachu w rozwoju. To się tyczyło tutaj prototypów, jednocześnie jest to mocna i słaba strona. Uważam, że nowe gry bardzo podkręciłyby stronę przychodową. Czy jest tutaj sens ryzykować? Może to i dobrze, że spółka podchodzi do tego ostrożnie, natomiast chciałbym, by moje przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwa, których akcje posiadam, rozwijały się dosyć dynamicznie. Moja teza inwestycyjna. Dobra wycena, by akumulować akcje na dzień dzisiejszy, te 90, ponad 90 zł. Uważam, że tenSquareGames jest nisko wycenione, zwłaszcza przy ilości gotówki, jakie ta spółka jest w stanie generować. Dobra stopa dywidendy. W ostatnim czasie tenSquareGames płaciło 10, 7 zł. Uważam, że te poziomy cenowe są jak najbardziej w zasięgu tej spółki, by wypłacić taką dywidendę w przyszłym roku. Jeżeli spółka zdecydowałaby się nawet w troszeczkę mniejszej skali skupić akcje własne, ja bym to preferował jako akcjonariusz. Już tłumaczyłem dlaczego przy okazji omawiania tutaj plusów strony inwestycji w tenSquareGames. Podoba mi się także bardzo duży potencjał wzrostu kursu. Ja pamiętam, z jakich poziomów spadaliśmy i naprawdę wzrost do 100-120 zł nie będzie tutaj w tym wypadku niczym szczególnym. Ja uważam, że to przedsiębiorstwo może iść znacznie wyżej w górę przy okazji swojej wyceny. Jest co nadrabiać, dlatego potencjał wzrostu tutaj i tym samym zysku dla mnie jako akcjonariusza jest tutaj naprawdę potężny. Na tym opieram swoją tezę inwestycyjną. Analizą wskaźników spółki tenSquareGames chciałbym zająć się przy okazji następnego nagrania. Być może pojawi się ono po wynikach finansowych, które już w połowie Listopada. Będziemy wtedy bogatsi o pewną porcję wiedzy ze spółki tenSquareGames i będziemy mogli ocenić, jak zmieniają się słupki dotyczące tego biznesu. Zostaw proszę informację w komentarzu, czy jesteś zainteresowany tego typu analizą. W tym materiale powoli zbliżamy się do końca. Pamiętaj, że oceniając tenSquareGames jestem akcjonariuszem spółki i mogłem nieco koloryzować, oceniając tutaj ten biznes. Pamiętaj, że inwestowanie jest ryzykowne, a ja nie jestem doradcą finansowym. Ten film nie stanowi rekomendacji inwestycyjnej, więc nie kopiuj moich ruchów. Chciałbym zaprosić Cię na takie cykliczne odcinki pojawiające się na łamach tego kanału. Między innymi są to odcinki dotyczące małego portfela inwestycyjnego oraz cyklu tanich spółek na dany miesiąc. Jeżeli dobrnąłeś do tego momentu, bardzo chciałbym podziękować Ci za uwagę. Trzymaj się, cześć!